Dziś o Rafale Trzaskowskim.
Wszystko się zgadza. Dobry wieczór.
Czyli jak Rafał Trzaskowski chce zmylić Polaków? Okiem Cezara zapraszam.
Żeby pana zmylić! Ha!
Okiem Cezara.
Dlaczego dzisiaj ten temat Rafała Trzaskowskiego i jego braku wiarygodności? Ano dlatego, że w ostatnich dniach spotkaliśmy się z szeregiem wypowiedzi, które pokazują jasno i oceniają poglądy, czy zmianę poglądów Rafała Trzaskowskiego. Zacznijmy od redaktora Gądka z Newsweeka, który to wprost mówi, że jego poglądy, czyli poglądy Rafała Trzaskowskiego są wyłącznie zależne od sondaży i to, czego chcą usłyszeć, co chcą usłyszeć Polacy. Posłuchaj.
To w zasadzie nie jest pytanie o to, jakie Rafał Trzaskowski ma poglądy. On będzie miał takie poglądy, jakie wynikną z sondaży. Po prostu.
Jeżeli to jest dla Ciebie mało, to kolejna wypowiedź polityka Platformy Obywatelskiej, jakim jest Bronisław Komorowski. Zobaczcie, co mistrz Rafała Trzaskowskiego sądzi na temat zachowania Rafała.
Słucham z największą przyjemnością. Niektórzy robią z tego wytyki i zarzuty, a ja go chwalę za to, że wyraźnie dokonał pewnego zwrotu, przynajmniej w ramach kampanii, mówiąc głosem zrozumiałym także dla konserwatywnych liberałów.
Jest dumny z tego, że Rafał Trzaskowski dokonał w trakcie kampanii zwrotu. Nagle stał się konserwatywnym liberałem. Ale dobrze, to same opinie i oceny cię moim zdaniem mogą nie przekonać. Dlatego jeżeli potrzebujesz dowodów, to takie dowody przygotowałem. Przejdźmy teraz po kilku przykładach, gdzie Rafał Trzaskowski w ciągu kilku dni, kilku lat zmienił radykalnie zdanie, wypierając się swoich słów, twierdząc, że on nigdy tak nie mówił. I zaczniemy od tematu KPO.
Wszyscy wiecie, że jeżeli chodzi o to, do czego się zobowiązałem, to po prostu wcielam to w życie.
Pierwsze, co Rafał Trzaskowski kilka lat temu mówił w trakcie wywiadu na antenie radia, publicznie mu się chyba wymsknęło, zbyt szczery był i powiedział tak.
Na szczęście dzięki naszym staraniom te pieniądze nie przepadają, tylko te pieniądze będą mrożone. W związku z tym, jak my wygramy kolejne wybory, to te pieniądze zostaną odmrożone.
Czyli środki KPO mają być blokowane, czy miały być blokowane wyłącznie z celów politycznych do momentu, kiedy Platforma Obywatelska wróci do władzy. I zostawiając na razie temat w ogóle KPO, bo to jest inny wątek, to zobaczcie, co kilka lat później Rafał Trzaskowski sądził na temat swoich słów i na temat tej oceny, którą wówczas wypowiedział.
Te pieniądze będą mrożone, dopóki nie wróci Platforma do władzy. Tak było kilka lat temu.
Absolutna nieprawda, panie redaktorze. Absolutna nieprawda i manipulacja.
Widzicie tutaj brak wiarygodności? Rafał Trzaskowski nie pamięta, co mówił? Czy robi to cynicznie, licząc, że część wyborców nie pamięta jego wypowiedzi? To pokazuje, że Rafał Trzaskowski sięga po najgorsze metody manipulacji, dlatego że zaprzecza swoim słowom, licząc, że przyniesie to dla niego odpowiedni efekt wyborczy. Dobrze, ale chodźmy dalej. W takim razie kolejny temat, w którym Rafał Trzaskowski jest diametralnie, katastrofalnie niewiarygodny, to temat Rafała Trzaskowskiego jako katolika. Tomczyk, minister, mówił tak.
Trzaskowski będzie bronił katolików. A sam Rafał Trzaskowski mówi, że urzędnicy nie ściągają krzyży ze ścian, że to jest kłamstwo.
Ja nie ściągnąłem żadnego krzyża z urzędu, tylko wydałem postanowienie, żeby nie wieszać krzyży w nowo otwartych przestrzeniach.
No dobrze, to niezależnie od tego, co mówi Rafał Trzaskowski, sięgnijmy do dokumentu. Zarządzenie prezydenta miasta stołecznego Warszawy, uwaga, kogo? Rafała Trzaskowskiego. Standard numer 4, cytuję. Przestrzenie urzędów są miejscami neutralnymi religijnie. I wytyczne do tego punktu brzmią: w budynkach urzędu dostępnych dla osób z zewnątrz oraz podczas wydarzeń organizowanych przez urząd nie eksponuje się w przestrzeni, np. Na ścianach czy biurkach, żadnych symboli związanych z określoną religią czy wyznaniem. Dziwne? Prezydent Trzaskowski twierdzi, że taka sytuacja nie ma miejsca. Dlatego, że co, że zakazał realizacji tego zarządzenia urzędnikom na czas kampanii? Rafał Trzaskowski dobrze wie, że decyzja, którą podjął kilka miesięcy przed wyborami, dzisiaj będzie mu szkodzić, dlatego udaje i kłamie wręcz, że tego typu praktyki nie mają miejsca. Jednak widzicie Państwo, że dokument brzmi jasno. Rafał Trzaskowski chciał wprowadzić to, żeby zlikwidować krzyże z miejsc publicznych. To jest jasno zapisane w wytycznych, pod którymi się Rafał Trzaskowski podpisał. Ale dobrze, jeżeli to też ten przykład w zakresie Rafała Wielkiego Katolika nie wystarczy, to przypomnijmy sobie, co jeszcze w poprzedniej kampanii mówiła jego małżonka Małgorzata na temat jego syna, że nie chcą posłać go do pierwszej Komunii Świętej, bo mają dużo zastrzeżeń do Kościoła katolickiego. To jest oczywiście ich decyzja, natomiast dzisiaj Rafał Trzaskowski staje się nagle zagorzałym katolikiem, oczywiście pomijając temat aborcji, temat in vitro i wielu innych, które oczywiście ciężko pogodzić takie poglądy z byciem katolikiem. Inna sprawa ataków na Kościół, gdzie był wtedy Rafał Trzaskowski, gdzie on wtedy, czy on bronił, wtedy mógł pokazać jego prawdziwe intencje. Dzisiaj to są wyłącznie puste słowa i zapowiedzi, które mają wywołać wyłącznie efekt wyborczy, efekt w postaci podwyższenia sondaży, a później objęcia władzy i zabetonowania właśnie tej władzy Donalda Tuska w Polsce. Idźmy dalej. Rafał Trzaskowski mówił tak o Nord Stream 2. Posłuchajcie.
Kwestia dotycząca Nord Streamu 2. Rzeczywiście jest parafowane porozumienie prywatnych firm. Też trzeba jasno powiedzieć, że to nie stoją za tym, dzięki Bogu, rządy.
No dobrze, ale to jeszcze nie jest najgorsze. Zobaczcie, co Rafał Trzaskowski, jak reaguje na pytanie dziennikarza, który cytuje Rafała Trzaskowskiego, mówiąc wprost, co powiedział. Rafał Trzaskowski stosuje mechanizm wyparcia, licząc, że wyborcy tego znowu nie pamiętają.
Panie prezydencie, mam pytanie, czy dzisiaj powtórzyłby pan swoje słowa o tym, że Nord Stream 2 to było porozumienie prywatnych firm?
Ja mówiłem o zdaniu niemieckim, mówiącym o tym, że Niemcy mówią, że to jest przedsięwzięcie biznesowe.
Pytanie, czy to jest wiarygodne? Czy to jest poważny polityk, który chce pełnić najwyższy urząd w państwie polskim?
No nie. Dlatego te właśnie materiały są jaskrawymi przykładami braku wiarygodności Rafała Trzaskowskiego. Jeżeli masz sąsiada, masz znajomego, który jest zwolennikiem Trzaskowskiego, a brakuje ci argumentów, to pokaż mu te materiały i zapytaj, co na ten temat uważa. Czy tak zmienił zdanie, czy okłamuje Polaków, czy może swoich wyborców, a może oni są do tego przyzwyczajeni. To oczywiście jest inny problem. Ale dobrze, przejdźmy dalej, bo to nie są ostatnie przykłady. Pamiętacie, jak Rafał Trzaskowski chwalił się, że negocjował pakiet klimatyczny. Mówił poprzednio, że jak dojdzie do władzy, to takie zobowiązania jak C40 będą przyspieszane, że to szybciej wejdzie w życie. A pamiętamy, że C40 to m.in. ograniczenie lotów, ograniczenie kupowania ubrań, jedzenia mięsa. Dużo ludzi się z tego śmiało, pukało w głowę, ale pamiętamy, że Rafał Trzaskowski był tego zwolennikiem.
Jestem na szczycie C40, to jest organizacja miast, które chcą walczyć z ociepleniem klimatycznym, które chcą walczyć o czyste powietrze i dlatego miasta muszą wziąć na siebie ciężar walki z tragedią klimatyczną, która w tej chwili rozwija się na naszych oczach. Dlatego tutaj też jesteśmy i o tym są też te najbliższe wybory.
Pamiętamy też, że po decyzji TSUE Rafał Trzaskowski twierdził, że trzeba zamknąć Turów.
Jest orzeczenie sądowe i rządzący muszą się do niego zastosować, niezależnie od tego, jak ono jest bolesne i jak trudne. Na tym polega system Unii Europejskiej.
Dzisiaj co? Dzisiaj jest nagle zwolennikiem czy przeciwnikiem ETS-2, który to właśnie jego partia w Parlamencie Europejskim, partia Donalda Tuska wprowadzała, czy chce wprowadzić.
Przepisy dotyczące Zielonego Ładu w rolnictwie, które od samego początku zapowiadały hipokryzję, zapowiadały tego typu rozwiązania, które są szkodliwe dla polskiego rolnictwa. Temu się zawsze sprzeciwialiśmy.
Czyli z jednej strony Rafał Trzaskowski chwali się pakietem klimatycznym, kilka miesięcy czy lat później krytykuje ten pakiet, mówiąc, że on był przeciwnikiem. Czy to jest znowu wiarygodny polityk? Ocena, myślę, że tutaj jest dość obrazowa i nie wymaga większego komentarza. Temat CPK. Pamiętacie, jak w kampanii wyborczej mówi, że jest lotnisko w Berlinie, mówiąc wprost, czyli podważając sens funkcjonowania takiego lotniska CPK, krytykując CPK, które oznacza likwidację Okęcia.
W ogóle nie budować Centralnego Portu Komunikacyjnego?
Ja uważam, że to jest gigantomania. Przy tym, że będziemy mieli w ciągu 2 lat lotnisko w Berlinie.
A dzisiaj mówi tak, posłuchajcie.
Rząd Donalda Tuska przystępuje, jak Państwo wiecie, do realizacji Centralnego Portu i bardzo się z tego cieszę, dlatego że CPK to jest duża szansa.
Czy to nie jest kolejny przykład tego, że Rafał Trzaskowski w trakcie kampanii wyborczej zmienił zdanie tylko po to, żeby zyskać kilka punktów procentowych i wygrać wybory prezydenckie w Polsce? I na koniec, można powiedzieć, wisienka na torcie. <laughs> Niczym Donald Tusk w ciągu kilku godzin zmienia Rafał Trzaskowski swoje zdanie na temat tego, czy Ukraina powinna wejść do Unii Europejskiej, jeżeli tak, to na jakich warunkach. Rafał Trzaskowski zaatakował Karola Nawrockiego, że ten warunkuje wejście Unii Europejskiej od sprawy wyjaśnienia czy zamknięcia tematu Wołynia. Zobaczcie.
Bardzo mnie zaskoczyły słowa mojego konkurenta mówiące o tym i stawiające pod znakiem zapytania członkostwo Ukrainy w NATO czy w Unii Europejskiej, dlatego że to jest polska racja stanu.
Problem polega na tym, że sam Trzaskowski kilka dni wcześniej sam warunkował w ten sposób, zobaczcie, wejście Ukrainy do Unii Europejskiej.
Że musimy zdawać sobie sprawę z tego, że Ukraina nie może wejść do Unii Europejskiej, jeżeli polityka rolna nie zostanie zmieniona.
Czyli co? Rafał Trzaskowski może warunkować, Karol Nawrocki nie może warunkować. Ale w tym wszystkim ja chciałbym zwrócić Państwu uwagę na coś bardziej istotnego i myślę, że obrazowego. To znaczy Rafał Trzaskowski nawet sam nie jest w stanie skontrolować się, co mówi. Bo jak może jeszcze wierzyć, że po kilku latach nie pamięta, co mówi, to kilka dni wcześniej mówił słowa, za które krytykuje teraz swojego kandydata. To pokazuje i może być przykładem tego, że Rafał Trzaskowski jest plastyczny i sterowalny. On mówi to, co mu każą powiedzieć. On mówi to, co jest mu przydatne, nie biorąc pod uwagę, czy zmienił zdanie, czy to są jego właściwe poglądy. Traci nawet kontrolę nad tym, bo jak w ciągu kilku dni można krytykować swojego kontrkandydata za coś, co samemu się mówiło. Albo jest po prostu tak słaby, nieprzygotowany, albo cyniczny. W żadnym z tych wariantów nie można się cieszyć, że taka osoba chce piastować urząd prezydenta Polski. Dlatego, że osoba na tym urzędzie powinna być przede wszystkim stabilna w swoich poglądach, bo to będzie decydowało o naszym bezpieczeństwie, o realizacji swoich obietnic. A widzimy po tych przykładach, że Rafał Trzaskowski swoje obietnice traktuje wyłącznie jako trampolinę do zabetonowania władzy Donalda Tuska w Polsce. Daj znać w komentarzu, co myślisz na temat tych przykładów, czy znasz może więcej przykładów, w których Rafał Trzaskowski diametralnie, radykalnie zmienił zdanie. Do zobaczenia w następnym materiale.
Okiem Cezara.